Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć opcję szukania swoich słuchawek QCY Buds ANC. Aby znaleźć swoje słuchawki, czyli włączyć opcję szukania słuchawek, musimy posiadać aplikację QCY. Gdy już do niej wejdziemy, musimy być połączeni z naszymi słuchawkami. Teraz musimy przejść do ustawień, a następnie szukamy opcji Szukaj słuchawek. Teraz zezwalamy na dostęp do lokalizacji, a następnie w tym miejscu mamy pokazaną mapkę, gdzie znajdują się nasze słuchawki. I jeszcze druga opcja, czyli odtwarzanie dźwięku. Włączamy sobie odtwarzanie dźwięku. Musimy je podgłośnić, jeżeli chcemy, żeby było głośniejsze. I słuchawki odtwarzają takie pikanie. Jeżeli wybierzemy opcję zatrzymaj odtwarzanie, wtedy wyłączymy ten dźwięk. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!